O zabranie głosu poproszę pana dyrektora Wojciecha Zabłockiego. Proszę, panie dyrektorze.
Dziękuję bardzo uprzejmie. Panie ministrze, panie wojewodo, panie prezydencie, panowie prezesi. Dziękuję bardzo za przybycie na dzisiejsze wydarzenie. Podpiszemy umowę między spółką PKP a spółką Texom na remont dworca Stalowa Wola Rozwadów. To jest jedna z sześciu inwestycji, jaką robimy na Podkarpaciu, a zarazem jedna ze 190, jakie prowadzimy w tej chwili w całej Polsce w ramach programu inwestycji dworcowych. To są nie tylko remonty zabytkowych obiektów, ale też budowa nowych systemowych dworców w różnych miejscowościach, we wszystkich województwach. Odbywa to się w dużej mierze dzięki funduszom unijnym i funduszom z budżetu państwa. W tym miejscu dziękuję bardzo panu ministrowi za to, że możemy liczyć na duże wsparcie ze strony administracji rządowej i że możemy ten duży program, największy w historii polskiej kolei modernizacyjny, prowadzić. Cieszę się jednocześnie, że jest tutaj z nami pan prezydent Stalowej Woli Lucjusz Nadbereżny, bowiem współpraca z samorządem jest dla nas bardzo istotna. To jest nie tylko budowa i remont dworca, który będzie służył mieszkańcom Stalowej Woli, ale cieszymy się również, bo bardzo nam zależy, aby samorządy wynajmowały te przestrzenie wyremontowane od spółki. I mam nadzieję, że też będziemy finalizować nasze rozmowy, dobre rozmowy na temat udostępnienia przestrzeni na remontowanym dworcu właśnie na potrzeby jednostek samorządu terytorialnego. Więc mam nadzieję, poza tym, że uda nam się dalej pozyskiwać jeszcze więcej funduszy z budżetu państwa, z funduszy unijnych i że będziemy mogli więcej tych realizacji czynić, bowiem mamy jeszcze w zanadrzu w planach dużo, dużo dworców do wyremontowania, dużo potrzeb, ale będziemy robić wszystko, co w naszej mocy, abyśmy zmieniali polską kolej. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo Pani Wojewodo, Panie Prezydencie, Panowie Prezesi, Panie Dyrektorze, Szanowni Państwo. Jedna z ostatnich formalności za chwilę na naszych oczach stanie się faktem. Tą formalnością będzie podpisanie umowy na modernizację dworca PKP właśnie tutaj w Stalowej Woli Rozwadów. Wiem, że ta inwestycja jest bardzo mocno oczekiwana nie tylko przez podróżnych, nie tylko przez tych, którzy korzystają z polskiej kolei, ale również jest oczekiwana przez społeczeństwo Rozwadowa. Widzimy, w jakim stanie jest ten zabytkowy dworzec. On musi się zmienić. On musi nabrać nowego blasku, on musi nabrać nowego połysku. Jestem przekonany, że właśnie nowocześnie po modernizacji będzie wyglądał. I cieszę się bardzo, że do tej ostatniej formalności za chwileczkę dojdzie. Szanowni Państwo, ten dworzec zmieni nie tylko swoje oblicze zewnętrzne, nie tylko wizualnie będzie wyglądał tak jak dworzec z XXI wieku, ale również w środku będzie dworcem o standardzie bardzo dużym, będzie dostosowany do obsługi wszystkich podróżnych, również do Dla tych osób, które mają problemy z poruszaniem się albo problemy z niepełnosprawnością, także to będzie dworzec komfortowy, bezpieczny, wygodny, przyjazny dla środowiska, bowiem wiem też, że będą w nim zainstalowane takie elementy, które będą zużywały mniejszą ilość energii, czy również wody. Także naprawdę dworzec w Stalowej Woli będzie nie tylko wyglądał inaczej, ale będzie takim kompletnym, funkcjonalnym dworcem służącym do obsługi podróżnych. I cieszę się bardzo z tego faktu. Szanowni Państwo, tak jak pan dyrektor wspomniał, program inwestycji dworcowych to największy w historii program poprawy dworców kolejowych w Polsce. W ramach tego programu jeszcze w poprzedniej kadencji wytypowaliśmy blisko 200 dworców, które będą podlegały modernizacji albo takiej gruntownej przebudowie. Wartość programu to 1,5 miliarda złotych, natomiast wartość umowy, która za chwileczkę zostanie podpisana, to ponad 12 milionów złotych. Oprócz tego dworca w Stalowej Woli u nas na Podkarpaciu modernizacji będą podlegały również dworce w Nisku, też na linii kolejowej numer 68. Tam trwają prace przygotowawcze, prace budowlane trwają na dworcu w Rymanowie, zakończone zostały na dworcu w Sędziszowie Małopolskim. Prace budowlane trwają na dworcu w Czarnej Tarnowskiej, też są realizowane na dworcu głównym w Rzeszowie. Także całe województwo podkarpackie jest objęte tymi inwestycjami, bo chcemy, aby tego typu obiekty były na całym Podkarpaciu równomiernie realizowane. Chcę z tego miejsca bardzo gorąco podziękować władzom PKP SA, czyli spółce kolejowej, która jest odpowiedzialna za realizację tego programu. Wiem, że ta realizacja w innych miejscach przebiega bardzo sprawnie i mam nadzieję, że i tutaj w naszym mieście po podpisaniu tej umowy również z taką sprawną realizacją będziemy mieli do czynienia. Warto też podkreślić, że firma, która będzie realizowała to zadanie, to firma z Podkarpacia, firma z Rzeszowa i życzę panom prezesom, aby harmonogram tego zadania został wypełniony, aby nie natrafili na jakieś niewygodne okoliczności, które spowodują opóźnienie wykonania tej inwestycji. I warto też podkreślić, że w czasach trudnych, wtedy kiedy borykamy się z epidemią COVID-19, inwestycje publiczne są napędzane, inwestycje publiczne powodują, że utrzymujemy wysoki wzrost gospodarczy, że nie tracimy miejsc pracy, I że duża część przetargów realizowanych przez podmioty publiczne jest właśnie wykonywana przez polskie firmy, w których pracują polscy pracownicy. Także kilka elementów składa się na ważny wymiar tego dnia, tego, że za chwileczkę dojdzie do podpisania tej umowy. Wiem też, że miasto jest zainteresowane tym, aby część z tych pomieszczeń w dużym, co by nie powiedzieć, budynku zagospodarować. Myślę, że pan prezydent o tym powie więcej. Widzimy, że za naszymi plecami modernizowana jest ulica Dąbrowskiego, inwestycja realizowana przez powiat, także to miejsce tutaj w Rozwadowie za chwileczkę będzie wyglądało zupełnie inaczej. Za chwileczkę będzie służyło i będzie takim realnym centrum komunikacyjnym Stalowej Woli. Dziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do realizacji tej inwestycji. Tak jak powiedziałem, program inwestycji dworcowych został powołany, powstał w poprzedniej kadencji. Czuwał nad nim pan minister Andrzej Adamczyk. Teraz z racji tego, że spółka kolejowa PKP SA przeszła pod nadzór właścicielski ministra aktywów państwowych, nad realizacją tego programu czuwa pan premier Jacek Sasin. Wiem, że dla pana premiera ten program jest oczkiem w głowie i dziękuję na ręce spółki kolejowej panu premierowi właśnie za to, że sprawuje nad tym programem taką indywidualną pieczę. Dziękuję również pani wojewodzie. Ta współpraca będzie tutaj w przypadku tej inwestycji również bardzo potrzebna. Wojewoda jest tym organem, który wydaje decyzję zezwalającą na wykonanie jakiejś inwestycji już budowlanej, także mam nadzieję, że ten proces też będzie przebiegał bez zakłóceń bardzo szybko. I jeszcze raz powtórzę, będziemy cieszyć się z tego obiektu już za nieco ponad 2 lata i dworzec w Stalowej Woli odzyska swój dawny blask i będzie taką chlubą naszego miasta, chlubą naszego regionu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Teraz o zabranie głosu poproszę panią Joannę Sawicką, wicewojewodę podkarpackiego.
Szanowny Panie Ministrze, Szanowny Panie Prezydencie Miasta Stalowa Wola, Panowie Prezesi, Szanowni Państwo. Niebawem dojdzie do podpisania umowy na modernizację dworca Stalowa Wola Rozwadów w formule projektuj i buduj, a więc systemie nowoczesnej realizacji rozwoju inwestycji. Nowy obiekt będzie obiektem funkcjonalnym, bardzo nowoczesnym, który podniesie komfort oraz jakość obsługi podróżnych. Zostanie tutaj wykonanych wiele prac, między innymi będzie to zagospodarowanie otoczenia, uporządkowanie zieleni, to będą również nowe wiaty rowerowe, to będą również nowe dojścia do peronów. Bardzo ważnym elementem będzie dostosowanie dworca do potrzeb osób niepełnosprawnych, osób niewidomych i niedowidzących. Ten funkcjonalny, nowoczesny obiekt będzie również wyposażony w inteligentny system zarządzania budynkiem. Dodatkowo podniesie się ranga tego budynku i zostanie przywrócony również historyczny widok tego budynku. Szanowni Państwo, dzisiaj to jest przykład tego, że zarówno środki unijne, jak i krajowe powodują wzrost dynamiki i rozwoju infrastruktury kolejowej. I cieszymy się z tego, że możemy się rozwijać, mogą powstawać nowe dworce, nowa infrastruktura, która jest bardzo potrzebna naszym mieszkańcom. Ja wykonawcom życzę również zrealizowania projektu w terminie.
Dziękuję bardzo. Teraz o zabranie głosu poproszę pana Lucjusza Nadbereżnego, prezydenta Stalowej Woli. Proszę bardzo.
Szanowny Panie Ministrze, Pani Wojewodo, Panowie Prezesi, Szanowni Państwo, przywykliśmy do tego, że życie Stalowej Woli określamy od roku 1938, kiedy rozpoczęła się budowa miasta Stalowej Woli, kiedy wielki plan Centralnego Okręgu Przemysłowego dał życie naszemu miastu. Ale trzeba podkreślić, że to pierwotne życie naszego miasta rozpoczęło się w roku 1887, kiedy tutaj w ówczesnej Galicji na tą stację wjechał pierwszy pociąg, który określił nowe życie gospodarcze, handlowe, kulturalne Rozwadowa i całego regionu. To blisko już 134 lata, jak Rozwadów stał się nowym miastem, dzięki temu, że właśnie nowoczesna kolej zmieniła postrzeganie tego miasteczka, możliwości gospodarcze. I to, że tutaj była kolej, że był tak duży węzeł kolejowy, to pozwoliło na decyzję Eugeniusza Kwiatkowskiego, budowniczych COP-u, że powstała Stalowa Wola od 1937-1938 roku.
A więc to miejsce, dworzec w Rozwadowie, to nie tylko kwestia tradycji samego Rozwadowa, to jedna z najważniejszych części tożsamościowych dla miasta Stalowej Woli. I tak jak w tamtym czasie kolej, dworzec określał nowe wyzwania, nową jakość życia, tak dzisiaj również wierzymy, że jest powrót do kolei, że jest zupełnie nowe patrzenie na to, jak rozwój infrastruktury kolejowej zmienia patrzenie na gospodarkę kraju. Widzimy, jak pięknie zmienia się ta linia kolejowa, jak wykonane są nowe inwestycje trakcyjne, które sprawiają, że podróżowanie koleją w naszym regionie jest bezpieczniejsze, bardziej komfortowe i szybsze. I ten budynek dworca, który dla nas jest symboliczny, który dzięki podpisanej za chwilę umowie zmieni się, odzyska swój historyczny blask, ale ja jestem głęboko przekonany, że również zostaną mu nadane nowe funkcje, nie tylko dworcowe, te bardzo istotne, jeżeli chodzi o komfort pasażerów, ale nowe funkcje gospodarcze, komercyjne, które wspólnie tutaj z PKP będziemy realizować, tak aby Rozwadów odzyskiwał swoje funkcje gospodarcze. I co chciałbym jeszcze podkreślić, że ta dzisiejsza umowa, rozpoczęcie realizacji remontu, modernizacji historycznego dworca w Rozwadowie, to jest kompleksowy plan na rewitalizację osiedla Rozwadów. Za kilka tygodni rozpoczną się pełne prace dotyczące modernizacji płyty głównej rynku w Rozwadowie. Mamy w tym roku oddany budynek historycznego budynku Sokoła. Mamy dokonaną całkowitą rewitalizację budynku sądu, gdzie mamy galerię Karpińskiego. Trwające możemy najlepiej tu zobaczyć modernizację dróg. Tutaj akurat ulica Dąbrowskiego wykonywana przez powiat stalowowolski przy wsparciu miasta Stalowej Woli, ale przede wszystkim korzystających również ze środków rządowych, z Funduszu Rządowego Rozwoju Dróg. I tutaj również to wsparcie rządowe kompleksowo widać właśnie na tym osiedlu, na osiedlu Rozwadów. I co bardzo istotne, również ten harmonogram czasowy. Rok 2023, kiedy ma być zakończona modernizacja tego dworca, to również czas, kiedy będziemy świętować 50-lecie, kiedy Rozwadów stał się częścią Stalowej Woli. Przypomnę, 1973 rok, kiedy to miasteczko stało się częścią Stalowej Woli i można powiedzieć również w pewien sposób, dziękując za tą wspólną historię, na wspólne 50-lecie zakończy się cała rewitalizacja Rozwadowa z nowymi funkcjami gospodarczymi, społecznymi, kulturalnymi, co jestem przekonany wspólnie będzie tworzyć piękną perełkę dla całego regionu, nie tylko dla Stalowej Woli, ale Rozwadów będzie naszą perełką historyczną, kulturalną, dającą ciekawą ofertę dla mieszkańców całego regionu. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, dzięki którym dzisiejsza umowa może być podpisana, dzięki którym wieloletniej determinacji ten niszczejący dworzec, a nie będziemy ukrywać, jeszcze do niedawna były pomysły, żeby część tego dworca została wyburzona, żeby on był odnowiony w innym pomyśle. To dzięki determinacji wielu osób tak się nie stało. Dzisiaj będzie podpisywana umowa, która w pełni zachowa historyczny wygląd tego obiektu. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować panu ministrowi Rafałowi Weberowi za tą wieloletnią pracę nad tym, aby do tej umowy doszło. Chciałbym przypomnieć, że jeszcze jako radni miasta Stalowej Woli wspólnie działaliśmy, aby nie zapominać o tym dworcu, aby szukać środków finansowych, które pozwolą na sfinansowanie, nadanie nowego życia dla tego obiektu. W tym miejscu chciałbym również wspomnieć wieloletnią radną, osobę, którą tutaj w Rozwadowie na pewno nie trzeba przedstawiać, ale panią radną Marię Rechorowską, która również przez tyle lat walczyła o ten dworzec, o pamięć o kolei w Rozwadowie, bo to jest bardzo istotne, że kolejarze, którzy przez te 134 lata pracowali tutaj dla państwa polskiego, oni budowali również bardzo mocną historię tożsamości tego miejsca, ciężką pracą budowali nasze miasto, to osiedle i również myślę, że symbolicznie dzisiaj możemy im podziękować za tą wielką pracę. Chciałbym podziękować również bardzo gorąco pani senator Janinie Sagatowskiej, która jako parlamentarzysta naszego terenu i również jako radna jeszcze wcześniej bardzo mocno walczyła o to, aby znalazły się środki, zabiegała o to, aby ta inwestycja mogła ruszyć. Bardzo serdecznie dziękuję Pani wojewodzie, administracji rządowej w terenie za całe wsparcie, które otrzymujemy przy realizacji tych inwestycji, że współpraca, zgoda pozwala na to, aby kolejne wielkie plany inwestycyjne dla Stalowej Woli ambitnie uruchamiać i w ten sposób zmieniać postrzeganie naszego miasta, nadając nowe funkcje gospodarcze i społeczne. Na koniec bardzo serdecznie dziękuję władzom PKP, wszystkim, którzy tutaj włożyli tak dużo serca, zaangażowania w to, aby ta umowa mogła zostać podpisana, a wykonawcy życzę, aby realizacja przebiegała jak najlepiej. Na pewno samorząd miasta Stalowej Woli będzie współpracował, aby wspierać, aby w 2023 roku ten dworzec wyznaczył nowe standardy dla pasażerów, ale również uzupełnił wielki kompleksowy plan rewitalizacji Rozwadowa. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie prezydencie. Teraz zapraszam przedstawicieli wykonawcy, pana Krystiana Wosia i pana Pawła Grochmala, do podpisania umowy.